Ósmy dzień października. Coraz ciemniej, ale zaczynamy nowy, piękny dzień. Dzień dobry.
I taka niespodzianka mnie spotkała przed chwileczką. Sąsiadka Małgosia mi przywiozła takie duże sadzonki truskawek. Ja sobie kupiłam takie dwie donice, opowiadałam Wam. To jeszcze po południu się umówiłyśmy na herbatkę i jeszcze dostanę mniejsze takie sadzoneczki. Do tych donic może jeszcze z 6 bym zmieściła, ale będę miała truskawek, jak mi to nie zmarznie. Może mi nie zmarznie w tej szklarni. Małgosia mówiła, że nie zmarznie, no to zobaczymy. Ale się cieszę.
Pewnego razu w spiżarni znalazłam ziemniaka, który wypuścił oczywiście kłącza i miał takie małe, chyba ze 3 czy 4 ziemniaczki, takie, ja wiem, może miały z 5-6 milimetrów, malutkie były, ale pomyślałam sobie tak, skoro tak bardzo chciałeś przetrwać, to ja cię wsadzę do ziemi. Wzięłam dużą donicę, nasypałam ziemi i po prostu umieściłam tego ziemniaka tam. Leżał sobie całe wakacje, cały sezon i przed chwilą <laughs> wysypałam tą donicę, bo ziemi potrzebuję. I teraz tak, albo skucha, albo sukces plantacyjno-ogrodniczy. <laughs> Zaraz Wam pokażę. No już widzę, że jest sukces. Tak, zaraz zobaczymy. Tutaj tak, jeden ziemniaczek, taki, drugi ziemniaczek, taki, dwa ziemniaczki są. Co tu mamy jeszcze? O, trzeci. O, jaki wielki. <laughs> Jaki wielki ziemniak. Trzeci, czwarty. Jeju, a tu to gruszka. Zobaczcie, jak mi to wyrosło. Na taką gruszkę. <laughs> Rany Julek. <laughs> Jeszcze jakieś są? O, tu jest jeszcze jakiś ziemniaczek. No, to chyba to by było na tyle, bo tam nie widziałam, żeby cokolwiek było. Myślę, że nie. Teraz będę... O, na takich to rosło, na takich kłączach. No jak to ziemniak. No, także takie mam tutaj badyle. O, ten to się jeszcze trzyma. No, taka grucha. Ciekawe czemu taki. No w doniczce to jest... Nie wiem jaka odmiana, nie pytajcie mnie jaka odmiana, bo pojęcia nie mam. O, tu jest jeszcze jakiś taki malutki. Nie dojrzał w ogóle. O, i tu jeszcze jeden. Proszę. O, takie były te ziemniaczki, tej wielkości. No to może miały z centymetr. Jakoś tak. No może miały z centymetr. No, także tyle. Tyle ziemniaka. Tu już nie ma, tu już zgnilizna jakaś. No, to taka Małgosia ogrodniczka. Plantatorka, bo to nie ogrodnictwo, ziemniak to nie ogrodnictwo, to plantacja. Proszę, takie zbiory mam.
Chciałam Wam pokazać taką ciekawostkę, bo jak wiecie, to jest glicynia moja, czyli wisteria. Ona jest dosyć taka zwarta, a my ją dobrze tniemy, bo po prostu ona nam tutaj na maszt wchodzi, na choinkę. Tam gdzieś jeszcze jakieś wiechcie są zasuszone, ta choina już jest spora. I w tym roku <clears throat> ona również miała bardzo dużo kwiatów. I zobaczcie, co się stało. Tyle było pszczół, zapyliły coś tam, jakiś kwiat. I pierwszy raz, no może w tą stronę będzie lepiej. Pierwszy raz mam taką fasolę, a w środku są pewnie nasiona tej wisterii. Tak sobie grzecznie tutaj wisi, wisi i czeka, aż dojrzeje. No taka ciekawostka. Ciekawa jestem, czy jak wy macie wisterię, bo na pewno macie gdzieś w domu, w ogrodzie. Ktoś z was na pewno ma. Czy coś takiego u was również miało miejsce? Bo ja tą wisterię mam 20 lat, 18, tak 18. I pierwszy raz coś takiego mi się wydarzyło. A teraz pokażę wam, jak malwa nie kwitnie. Tak, tutaj gdzie mają być iglaki, to znowu zarosło, ale malwę przytargałam w zeszłym roku od sąsiadki, bo ona nie chciała. I ta malwa tutaj, o, będzie miała kwiat. Ona bardzo późno zaczęła kwitnąć, tutaj ma dużo pączków. Ja nie wiem, czy ona da radę jeszcze się rozwinąć w tym roku, bo jak wykopywaliśmy tutaj te iglaki stąd, to było pełno iglaków tak no, do końca i tutaj też do końca. To taka maszyna była i ona po prostu wszystko w takie drzazgi cięła. I tutaj właśnie, no nie wiem, no widzicie, to taki żółty, żółty pąk już prawie, że się rozwija. Oj, biedronka jest. Biedronka jest. I to chyba nasza biedronka, Boża Krówka. Nie ta wietnamska czy azjatycka. O, biedronka. Wreszcie naszą Bożą Krówkę widzę, bo po prostu tylko są tamte. A może to też jest tamta? No nie wiem. O, samolot leci. Taka ciekawostka u mnie w ogródku na ten moment.
Szybkie podsumowanie dnia, bo już jest późno. Dzisiaj wstałam z przytupem. Muszę Wam powiedzieć, że pierwszy raz chyba od 2 lat siadłam na rowerku. Zaczęłam dzień od gimnastyki, czyli no nie za dużo, ale 20 minut pedałowałam.
Oczywiście na takim luzie, bo ja nie mogę z obciążeniem, ale 20 minut i taki sukces dla mnie. Potem różne rzeczy się działy, wiadomo, jak to u każdego. I muszę Wam powiedzieć, że odbyłam bardzo ciekawą rozmowę. Tada! Poczyniłam zmiany, bo ja nie umiałam, no zobaczcie, jak tutaj ładnie te przeplotki, zaraz Wam pokażę. Ach, tu w tę stronę, a tu w tę stronę. Tu, tu i tu, a z przodu też. W tę stronę i w tę stronę. No jak to jest? Zaraz, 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 żebym ja to wiedziała. Tu ten warkoczyk jest. O tak, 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 tutaj jest, o. Tutaj jest w tę stronę idzie, a tu w tę stronę, czyli dobrze idą tak, wiecie, tak symetrycznie, lustrzane odbicie. Głowa tu Julka, głowa przejdzie, zobaczcie, jakie to jest wielkie. Także spoko, spoko. Rzędy skrócone tutaj, o, tak ładnie zrobiłam. Muszę się pochwalić, muszę się pochwalić, no po prostu, no już nie mówię, że jestem z siebie dumna, ale jestem z siebie dumna, tak. I co się okazało? Ten sweterek miał, jak wiecie, tutaj takie dziurki przy tym raglanie. Ja uważam, że te dziurki są zbędne, no ale tak chciałam według opisu. Ale sobie później pomyślałam, że te dziurki mnie wprowadzają w błąd, bo było nabieranie oczek na rękawach, jest dodawanie oczek, przód i tył się nie dodaje, ale na rękawach, w tym wzorze jest dodawanie na rękawach i dodawanie oczywiście na raglanie. I co się okazało? Ja się myliłam, bo ja miałam bardzo, tu już mam taką dłuższą żyłkę, ale ja miałam taką króciutką żyłkę, naprawdę taką króciusieńką, 15 centymetrów może miała. Ja po prostu nie widziałam tych oczek. I raz przerobiłam tutaj, raz nie przerobiłam i to powodowało, że ja nie wiedziałam, gdzie te oczka są te raglanowe. Teraz sobie zaznaczyłam inaczej. Wszystkie oczka, które narzucam, przerabiam na prawo, jako przekręcone oczka. Tym raglanem tylko będzie warkocz. Czyli nie będzie tych dziurek, które tutaj są. Widzicie? Tu są takie dziurki. Ja zrezygnowałam z tych dziurek i jak tylko zrezygnowałam z tych dziurek, po prostu wszystko mi się zaczęło układać. Mam chyba jedno oczko więcej na którymś z rękawów, ale to jest nieistotne. Po prostu nie, w którymś rzędzie, w tym kolejnym rzędzie nie dodam jednego oczka i tyle. To nie ma żadnej różnicy, także ja myślę, że teraz to już mi pójdzie dobrze ten sweterek.
Bo no tak, nie spodziewałam się, a znaczy wiedziałam, że Julek do nas przyjeżdża, ale nie spodziewałam się, że będę go miała kilka godzin i no i muszę wszystko tu ogarnąć, żeby tylko czas poświęcić mojemu wnukowi. To po pierwsze, więc sweterek ogarnęłam i cieszę się, nie było to takie trudne i ja nawet tak pomyślałam sobie, że to nie może być takie trudne. Ja nie mam doświadczenia, jak wiecie, ja to powtarzam, ale ja w nocy wstałam i pomyślałam sobie tak, no przecież jeżeli jest opis i te oczka trzeba dodawać 8 na 8 oczkach jakby, prawda? 8 razy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, czyli z przodu, z tyłu warkocza, z przodu, z tyłu warkocza, z przodu, z tyłu warkocza, z przodu, z tyłu warkocza. To mówię, to przecież no to nie może być takie trudne, tylko ja się myliłam właśnie, które te oczka są jako ażur, a które są przerabiane w tej małej żyłce. I po rozmowie właśnie utwierdziłam się w tym przekonaniu, że to, co myślałam w nocy, było dobre, bo mnie tak już zaświtało w nocy, że no przecież nie muszę tego ażuru robić, no ale że we wzorze, że ja nie mam doświadczenia i tak dalej. No ale jak usłyszałam, że po co ty ten ażur robisz, w ogóle to jest bez sensu w zimowym swetrze i tak. Oczywiście, przyznaję rację. I w tym momencie, bo wiecie, nawet jeżeli ja coś dobrze wymyślę, znaczy ja nie wiem, czy to jest dobrze, bo nie mam doświadczenia, ale jeżeli osoba, która ma ogromne doświadczenie, mi potwierdzi to albo powie i przekona mnie, że no tak, faktycznie dobrze myślałam, albo okej, ty masz więcej doświadczenia, to ja zrobię tak, jak mi radzisz po prostu. To jest zupełnie inaczej. I jak ja już jakby przemyślałam to sobie, mój mózg to zeskanował <laughs> odpowiednio. No po prostu siadłam i zrobiłam, no w chwilę. Więc teraz też idę i miałam tą skarpetkę niebieską dziergać, ale nie, jednak sweterek jest ważniejszy na ten moment. To będę robiła ten sweterek. I teraz tak, wczoraj jeszcze kupiłam sobie, jak wiecie, nowy numer Wzory na druty. Ja tak nie do końca przepadam za tą gazetą, ale kupiłam, bo w sumie to nawet nie przeglądałam, bo jak byłam w Obi i jak wpadłam do tego, po Obi jeszcze poszłam po te lody, wiecie, musiałam sobie po prostu dogodzić. <laughs> Dzisiaj to mam kaca moralnego, no ale nic, nie ma co sobie wyrzucać, no było dobre już. To chapnęłam te wzory i wzory na druty, po prostu nie przeglądałam, myślę sobie, a fajny ten różowy sweter, lubię różowy, zobaczymy.
I przyszłam do domu, też nie zobaczyłam. I teraz przed włączeniem tego nagrywania pomyślałam sobie, że przejrzę tą gazetę i wiecie co, no jest kilka fajnych swetrów. Na przykład ten mi się bardzo podoba. No, oczywiście nie zrobię, no bo wiadomo, no doba za krótka, ale ten mi się bardzo podoba sweter. On jest tutaj tak przeplatany i wiązany. Fajnie. Tak myślę, że fajnie. Tutaj mi się podoba też ten dół, że nie ściągasz, tylko od razu wzór idzie warkoczowy. Bardzo mi się podoba. Podoba mi się również ten, podobny, ale z kołnierzykiem. Też mi się bardzo podoba i kolor mi się też podoba w sumie. Chociaż ja tak odchodzę już od tych szarości, bo ja całe życie się ubierałam jak myszka na szaro. Ale to też było czymś spowodowane, no właśnie, no wszystko ma jakby wytłumaczenie. Ten mi się podoba, tylko ja golf to nie przepadam za golfem, więc ja bym to robiła po prostu bez tego golfu, chociaż on jest taki odstający, a to tym bardziej mi się nie podoba. Ten mi się podoba, reliefowy. Też ładny jest. I podoba mi się jeszcze, już wam powiem, tak, ten bliźniaczek, taki no sylwestrowo-karnawałowy na czas świąt, bo to jest taka połyskująca włóczka. Nie wzięłam okularów, nie będę już kombinować, ale to jest Mohair Lux i to jest właśnie jedwab i mohair z Lang Yarns. Połyskujący taki właśnie. A, no właśnie. I jest włóczka lame, bo to się łączy. Włóczka lame albo lane, ale też Lang Yarns i to jest 100% poliestru i to się właśnie tak błyszczy. Więc tak, o, błyszczy się. To właśnie to czarne chyba. Tak myślę. Miedzianej i czarnej. No, podoba mi się to. Naprawdę. Taki do takiej połyskującej spódnicy, a nawet matowej. To taki element dekoracyjny. No, ładne to jest. Ale najbardziej to mi się podobają te dwa swetry właśnie. Ten niebieski sznurowany i ten, o, ten mi się podoba sweter. Bardzo fajny jest, bardzo fajny. I ten, o ten, taki nietypowy zupełnie, prawda? No nietypowy.
Tak, także ja zmykam, a rozprułam skarpetkę. Na szczęście ja sobie zapomniałam, że mam taką fajną lampkę ze szkłem powiększającym. Stoi na biurku, ale ja używam tylko jako lampki, a tam pod tym dekielkiem jest szkło powiększające. Ja ją kupiłam dawno temu, gdzieś przez internet chyba, do wyszywania. Ona jest świetna, naprawdę. Fajne światło ma i jest malutka, poręczna, można ją złożyć, tak klapnąć. Ja ją wszędzie wożę ze sobą, jak jadę gdzieś, jako taką lampkę nocną, jakby nie było na przykład. To można nawet na podłodze postawić i nie zabić się, jak się idzie do toalety w nocy. <laughs> To można zaświecić. I sobie pomyślałam, jejku, no ja nie widzę tych nici, nie widzę, a tam mówiłam Wam, że tą skarpetę jedną tak zszyłam ładnie, a drugą gdzieś poprzekręcałam oczka i taki rancik <laughs> mi wyszedł na palcach, musiałam to spruć. No i udało mi się świetnie, bo tam właśnie podświetlone jest to szkło powiększające, także jutro sobie dokończę te skarpety. No i oczywiście priorytet teraz jest sweter dla Julka i nie byłam po te truskawki nawet, bo poszłam do paczkomatu, bo mam wreszcie nowy pasek. Taki jesienny, pomarańczowy. Tamten już jest taki, nie da się go wyprać. Ja go prałam tak systematycznie, ale on już ze starości po prostu tak zsiwiał, brzydki ten pasek jest. Oczywiście zamoczyłam znowu w waniszu, bo on ma fajną sentencję. Just do it. Wiecie, no to taki sentyment mam, bo dostałam od syna na gwiazdkę kiedyś. I będę chciała go odplamić, to znaczy, no, żeby ten brud jakoś puścił, ale myślę, że jak już jest taki stary pasek kilkuletni, to już po prostu się nie da tak doprowadzić do takiej szarości, bo on był taki lekko szary. No i tyle na dzisiaj. Jutro, w związku z tym, że nie byłam po te truskawki, ja nie byłam u Kapiasa, to jutro chyba to załatwię. Czwartek jutro, tak, jutro załatwię, a piątek będę miała wyjazd i też takie spotkanie, więc w piątek nic nie zrobię w domu, bo jak już będę wyjeżdżać, to ja potem już nie mam siły. Dobra, tyle na dzisiaj, nie chcę przedłużać, bo po prostu po co? Jest pełnia krwawa. Od 2 dni w sumie, od wczoraj rana. Byłam na spacerze jeszcze właśnie, jak potem do paczkomatu szłam po ten zegarek wiedźmowy, znaczy pasek wiedźmowy, dyniowy, pomarańczowy, to tak zza chmur taki bardzo, bardzo czerwony księżyc się wynurzał i myślałam, że Wam nagram tą pełnię, ale okazuje się, że jak wyszłam zza domów i już mogłam mieć przestrzeń taką, że było kawałek łąki, to chmury przykryły księżyc i tyle.
Tak, to tyle na dziś. Życzę Wam pięknych snów, spokojnej nocy. No nie wiem, czy takiej spokojnej, bo jeszcze mała dygresja. Mam taką koleżankę, ja chyba o tym wspominałam i oczywiście na Messengerze gdzieś tam się spotykałyśmy i wymieniałyśmy się jakimiś tam informacjami, powiedzmy. I na zakończenie kiedyś mówię właśnie, życzyłam tej mojej koleżance spokojnej nocy, a ona mi, oczywiście, ona jest trochę starsza ode mnie, a ona mi na to mówi tak: a co to ja na wojnie w okopach jestem, żebyś ty mi spokojnej nocy życzyła? <laughs> Więc ja teraz po prostu nikomu nie życzę spokojnej nocy, no bo może wiecie, no, wiecie o co chodzi. <laughs> Miłych snów. Niech was aniołki pilnują. <laughs> I do zobaczenia do jutra. Pa.